Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Nowa Dacia Bigster przyjechała do nas na montaż systemu CANLOCK. W tym momencie zabezpieczenie jest aktywne. Uruchamiamy samochód. Mamy napis ready, więc teoretycznie moglibyśmy jechać. Po wrzuceniu biegu samochód nam gaśnie. W tym momencie wpisuję tajny kod. W tym momencie wpisałem tajny kod, czyli kombinację przycisków znajdujących się w samochodzie. Mrugnęła nam kontrolka świateł drogowych. Oznacza to, że samochód się odblokował. I w tym momencie uruchamiamy jeszcze raz. Wrzucamy bieg, samochód nam już nie gaśnie. Możemy jechać. Pakiet Pro, więc samochód w przeciągu 10 sekund od włączenia zapłonu zaczął nam trąbić, ponieważ go nie zautoryzowaliśmy. W tym samym momencie zadzwonił on również do klienta, że jego pojazd jest kradziony. W pakiecie Pro mamy również czujnik 3D, który po wykryciu przechyłów, czyli na przykład podczas próby kradzieży samochodu lawetą, również zadzwoni nam do klienta oraz wyzwoli sygnały świetlne oraz dźwiękowe. Ta sama sytuacja będzie miała miejsce, kiedy CANLOCK wykryje nam zakłócenia sygnału GPS. CANLOCK, Zabezpiecz Auto Warszawa, zapraszamy.
Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.